Ale ty tak samo wszystkich traktujesz, rozumiesz? Kubisia tak samo traktujesz, to przecież chodzi do...
Jak z nim jechałem, to mówię,
Jaki debil!
No nie no, ego to w ogóle masakra.
Wielkie, wielkie powodzenia życzę na walce. No, super. Witajcie widzowie. Jaki to jest IRL, chłopie, z taką kamerą.
No,
Ej, ale to bateria szybko, co?
Ale to nie no, z kamery Ale tak jakbyś miał normalnie.
Bateria z kamery. Ale ty! Boże, jaki tuszol jest ładny. I on pisze z mojego konta XD, XD, XD. Nie wiem.
Chyba tak.
Jakiś typ.
Jestem w Katowicach, jak co, zapraszam. Tylko, że ma 12 lat. No to nie. To nie zapraszam.
Dobra widzowie, jedziemy, nie? Na spokojnie. Sam se ten, coś on tego. I to, i ten, koniec.
I tego, i tam, i tamtego.
No.
Dobra, Jak jest taka jakość, to od razu każdego syfa na ryju widać.
Wyjedźcie jednym.
<laughs>
I żółte zęby.
I sobie się nic nie stanie, mamy operatora, widzowie.
Co jak krab, kurwa.
Dala bokiem. Kurde.
Co?
Mamy Kalido. Czekamy dzisiaj ciebie, że ten.
Łowi te ryby, on jest wędkarzem. Spytam się go, czy na ryby nie chce pojechać.
Co ja mam takiego mamę powiedzieć? Cześć! Siemanko, jak forma?
Nie no, głupek. Jak ty typowo.
Jakiś...
Ćwiczysz coś?
No co ja powiedzieć, Mamedowi Khalidowi?
No podchodzisz, powiesz cześć, no.
Cześć, a tak.
No nie no.
On idzie, będzie dał.
Gdzie? Ja robię tak, idziemy tak. Jezu, Mamed!
Ja się czuję jak ci widzowie, co podchodzą pod hotelem w fejmie, żeby zdjęcie zrobić.
Dobra, idziemy, ja tak nie umiem, stary. A ty walczysz?
No tak! No ja się przygotowałem, jak normalnie
To co gadałeś...
No tak, no. No mówiłem wam.
Te wszystkie historie to prawda.
Ja przyjechałem, Czas rozliczeń przyszedł, kurwa, to jest ważne.
normalnie. Taśmę ściągnij.
No ale tego nie mogę ściągnąć, bo to już jest, ja mam niebieski narożnik.
Od Defrisa zaczynasz?
Człowieku, od jakiego ja wchodzę, hak, taki jak z kufla. <laughs> Na szczękę
Dobra, idziemy, chłopie, ja nie będę stał, co ja mam powiedzieć.
Dobra, ja idę do auta drugiego, jadę z nim.
Co? Ale wiesz o co chodzi.
No nie no, fajnie ten.
Ła! Na bezdechu,
Cześć, Mamed! Witam cię. Jestem fanem, ja jestem kurwa mega fanem, stary, wszystkie walki twoje.
Ty wszystkie walki widziałeś.
To tak, za szkamem tego kopa, ale dałeś.
A my spotkamy dzisiaj tego? Tomasza Adamka?
Nie.
<clears throat> Chyba da.
A gadałeś już z nim kiedyś?
Boże, bo ludzie idą.
Człowiek on nie wie, jak ja wyglądam nawet.
Ty, a ty się tak nie męczysz, jak cały czas na wstecznym.
A ja powiem tak. Jestem.
<laughs> No i co teraz?
Ej, ciekawe będzie porównanie takie, bo ja zawsze myślałem, że jest niższy, nie?
Dobra widzowie, ja nie wiem, czy my wyjdziemy tam za kulisy, ale bez kitu to będzie tak wyglądać, nie?
Tak.
Hi, The Friz, I'm big fan, I'm big fan, you're so big boy.
Ej, co gadać do takich, co?
How are you today?
Ja
How are your przygotowania training?
Nie, nie możemy tak gadać.
<laughs> Stary, ja nie wiem. Albo staniemy z nikim słowa nie zamienimy.
No, no nie.
Jak przed jutrem?
Nie, no k***a, nie możemy tak robić.
Jest jakiś stresik?
A on tak, ja ale co za typ, kurwa.
Debil, tak, co są debile są? Kto ich tu kurwa wpuścił?
Jak ciężko gadać do gościa, co...
No nie.
Jak wsiądziesz, przyjacielu, to tu w drzwiach.
No. Po kolei, no.
Moja Coca-Cola jest tutaj w drzwiach.
Twoja Coca-Cola.
I snosiki.
Proszę bardzo.
I Velomini tam są. Nie to to śmie...
7 days do chuja.
No to wybacz, czekaj.
Gumiś jesteś czy co?
No ale nie gadaj tak do niego, to nie jest gumiś właśnie.
Proszę bardzo.
Tobie się influencerku.
Nie jesteśmy pogodzeni, zaraz gdzieś z buta,
Hotel ja to robię tylko dlatego,
No ale już
Dlatego, bo chciałeś się pogodzić, Bo chciałeś się pogodzić, Znowu odpalasz.
Koniec! To je...
I tak samo traktujesz, ale ty tak samo wszystkich traktujesz, rozumiesz? Gumisia tak samo traktujesz, to przecież chodzi do ciebie,
Będziemy się pisać, a ty wypierdalaj, nie rzucaj mi się tu,
Nie, bo zostaw k***a. Bo co, bo on pracuje normalnie, influencer k***a, to zamknij mordę,
Jak mnie potraktowałeś, czy tu hotel, a ja ten budget, Ibis budget,
A ty Ibisie! Z Ukraińcami, no a i pasuje.
Dyktę muszę mnie pić, kurwa.
Jest koniec już jest na TikToku koniec.
Nie chcesz się przeprowadzić. Nie chcesz się przeprowadzić do Poznania?
Ogarniemy to.
Tu słowo mówisz, on tak. A gumiś tak.
A goły stoi, od środka już się schodzą, Ja nie wiem, co kręcić.
Kręć to.
Jest jakość na tym streamie.
Jedź kur... stary tym A to mój ojciec. Poszedł mi stąd. Zapłacił ktoś za bilet?
Za co? No nie, to w hotelu ponoć się robi.
A to nie zapłaciłem.
Odpikowuje się.
Mam ramkę. A ty co?
Nie mamy biletu, więc jedziemy od razu za tobą.
My też nie.
No to jedźmy tak.
Ja mówię, że jestem Martin Lewandowski.
To jest podniesione.
O. No i
Udało się. O, Rafał dzwoni. No niestety Rafał, nie mogę rozmawiać. A do ciebie Rafał po stronie dzwoni?
Nie.
O, zamknij mordę, tam.
Bo ty nam to załatwiasz wszystko, kur...
Srynarz, marynarz. Lepiej niech mi fakturę płacą.
No już zapłacona jest kolego od 3 dni.
Aha, to chyba nie te konto poszło. Do ciebie zapłacono, ja będę musiał VAT zapłacić.
Zmieniliśmy jedną.
Ale to skrzypi g***ne.
Skrzypi, bo jest obniżony i trzeba plastik.
No.
Dobra, musimy zastanowić, o co możemy się zapytać zawodników. O! Cześć!
Nie wyglądasz jak moje jojo.
No.
No a ty jak stary dziadu rzęda.
Zamiast tej czapki, twoja czapka to jest imitacja tego jego kasku z mózgiem, to ty masz pusto, kurwa, mózgu.
Weź kurwa.
Moje jojo, to mówię, jebana.
Jebana zrzęda, kurwa. Zrzęda stara, ja p***ole, nie?
W tej czapce,
Się nie da kurwa jechać, nie?
pewnie spałeś nawet w tej czapce, kurwa, nie?
Spałem, nie spałem, kurwa. To jest człowieku, to jest drip, ty tego nie ogarniasz,
Ja muszę
To jest drip.
kurwa.
Dream.
Wziąłeś sobie pasek do dresów, kurwa?
No a ty polówkę na kosty, kurwa, 350 zł?
Za 50 zł.
Kupiłem sobie i co? Jutro będę miał ubraną.
No i szacun, ja nic do tego nie mam. Szanuję twój kurwa ubiór.
Ja nie szanuję twojej czapki, szmaty.
Z pedo mam czapkę.
Dobra, stary, jakie pytania możemy zadać zawodnikom? O!
Komu?
Cześć! Wiemy, że jest turniej. Jak sądzisz, jak ci pójdzie, stary? Jak się czujesz przed turniejem?
Nie, nie.
To pierwsze takie wydarzenie w twoim życiu, to jest wielki turniej. Turnieje spotykane są, wiemy, że na amatorskich galach pewnie walczyłeś na niejednej gali, ale dziś wiesz, że to już nie jest amatorska gala.
Nie.
Jak nastawienie? Dobrze.
No nie, no musisz mówić normalnie.
Dobrze, dzięki.
No musisz normalnie mówić tak jak ty. No weź, co tam, jak ten. Kurwa, normalnie sobą być i chuj.
Siema maleńka, co tu robisz? <laughs> Siema.
A możemy do Rangersów zagadywać?
No ja bym zagadał.
Ale i wtedy będzie kurwa zagadywanie.
Chcecie, to sobie odpalcie streama i sobie zróbcie zagadywanie. I Ringer, na moim streamie takie rzeczy nie będą się działy, to jest gala sportowa.
Jest.
To jest grill u Gawrona, psy to kręcą grona, krótko i ozdoba. To jest grill u Gawrona, psy to kręcą grona. Biorę ukrytą kamerę i pamiętam robić karierę i pijemy więcej od ciebie. Teraz wybuch to ja mam, ona mówi dawaj gram, a ja mówię, że nie mam, no i mówię do widzenia papa. Chcą nauczyć mnie pokory, wiesz? Nie nauczą mnie pokory. Chcą pobić mnie, będą bić pokłon. Mówią wciąż, aby styl jest zbyt chory. Chcą nauczyć mnie pokory, wiesz? Nie nauczą mnie pokory. Chcą pobić mnie, będą bić pokłon. Przyklane są. Ja ale to wikcja jest jak... Pociągły karma.
Podoba!
Mówią wciąż, aby styl jest zbyt chory. Chcą nauczyć mnie pokory.
Jest kolejny! O, wiem, co będziemy mówić. Trzy słowa do twojego przeciwnika. On tak, wypierdalaj mi stąd, bo ci zaraz
Nie, tam są kulturalni kurwa.
Wypierdalaj mi stąd. A bo my przyjdziemy, staniemy w tłumie i wszyscy będą nas oglądać.
Nie no
Jak się box, wszyscy stop, box, stop. Ale jestem głodny,
Głodny?
Tylko żurek był w tym hotelu dobry. Widzowie.
Ty jak coś jesz i jest niedobre, to się nie najadasz?
Widzowie. A czy mam się najeść, jadłem pół zraza.
Ejo.
Novotel Katowice, zróbcie coś z naszym jedzeniem, bo tylko żurek jest dobry. Tego się nie da jeść, Ale żurek jeden z lepszych, to trzeba powiedzieć.
No.
Skrzypi. Nie skrzypi, k***a, tylko jest tak nisko położona, że haczy po prostu opona o plastik.
Nie, widzowie.
O box to po. Box to boys. Box to box.
Łe, zobacz, Kieras przejął, kurwa. Kieras to kocha.
Kieras to kocha, koszulkę dostał od widza, chłopie na siłownię nosi.
Mogę?
Ja co ty z tym zrobisz, chłopie, jak ty to zgubisz?
Nie zgubię.
Siema, stary. Jak ty to zgubisz, dawaj ci lubię. Zgubisz, chłopie.
Mi też.
No właśnie i każdemu teraz muszę się podpisać, widzisz, już zrobiłeś? A ja, chłopie, jestem influencerem, ja ręce bolą po drugim podpisie, ty co ty myślisz?
Ej, to tu jest ten koncert Pagaty?
Ta!
I Crashera?
Ale zajebiście.
Jesteśmy skończeni tu.
O, jest ten.
Kto? Jest, no. On jest następny. Płacz, idę po ciebie.
Teraz to wygram. Ej, ten pas jest mój, ten pas jest mój. Dawaj. Co, pokonałbym go na pewno.
Będę gadał tak.
Możemy do KSW materiału?
Tak, no.
No, ja się domyślam czemu.
Influencer.
Ale powiedz właśnie jak wiedzieć.
Wymuszany śmiech oczywiście, no typowo każdego znaku.
Pokażę, że ta szybkość jest, to myślę, że może być bardzo fajna, mocna walka.
Poważny człowiek.
Chodź, muszę... Panowie za mną. A gdzie jest Tuszol? Tuszol, chodź!
Później zapraszamy na ściankę. Przepraszam.
Jak to ważny chłop jest normalnie.
To trzy jeszcze. Trzy, no. Bo Bandura już ma.
Ważny.
A kolega tamten to w jakim celu jest?
Który?
Pracujący ten tutaj w
Ja w jakim celu jestem?
Fan.
Ja jestem fanem, bo wygrałem na tym.
Los na loterii.
No.
Na Wośpie wygrał.
Na Wośpie wygrałem i mnie chłopaki wzięli.
Los na loterii wygrał, wiesz? Dobra, stajemy sobie tutaj, żeby ludziom nie ten. I tak się stoimy, tak? No. Cześć, powiedz mi, jak nastawienie przed zbliżającą się galą i pojedynkiem w wielkim turnieju?
Ale kur... <laughs> Jakby to powiedział? Ej, ale Wikłaś miał taką dziwną minę, jak do niego gadaliście taki.
No wiesz, miał pas na sobie, wiesz, pas, wywiad.
No.
A dwa nie każdy kuma nasz humor, że ja mówię, że on jest następny.
Tuszol oczywiście poszedł za storkę do tego.
Kawę wziąć ze Starbucksa, kurwa.
Do kawę ze Starbucksa. I zdjęcia robić. Tuszol tak, siema. Dzień dobry. Mogę panu kierownik? Tuszol. Kto? Tuszol. Fejmie się był.
To ma własną wymowę już.
Tuszol. Na bungee, bungee. Mogę tą droższą latę, ice latte za storkę?
Na pewno tak jest, nie?
Co się tu dzieje?
Streamujemy, tak?
To doskonale.
Cały czas. <laughs> Ja to się śmieję, że ja nie wiem z tymi sportowcami wszystkimi gadać, bo tak, cześć.
I po streamie. Cześć, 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 jak leci, yo, yo.
Trzy pytania do twojego przeciwnika.
Tak jest.
<laughs> Oj, bardzo ciekawy format. Ja mówię,
No liczę, że się jakoś tak przyjmie, no ale to zobaczymy zaraz, wiesz, po tej pierwszej edycji, no.
fajnie jakby wróciły też zasady tego Prime'a.
Jak wyskoczy. Na stałe? Wiesz, 20 lat temu jak tu zaczynałem, to były zasady, które mówię, no fucking way, przecież ludzie nas wyniosą. Nie było klatki, był ring, więc zasady musiały być, wiesz, wystarczająco łagodne. No po to, że wiesz, już wystarczająco dużo było skojarzeń z, wiesz, z gangsterami, z kibolami, w ogóle z ustawkami, więc stąpanie po kimś po głowie raczej nie najlepiej wypada.
Tak. Ale myślę też, nie każdy chyba chce się bić już w takich hardkorowych formułach.
No ale ci powiem, jest dużo zawodników, jak się dowiedzieli, o, czemu mnie nie wybrałeś, czemu mnie nie...
Co chcieli?
Tak, naprawdę, jest kilku takich hardkorów.
Tak? <laughs> To wariatów.
Najczęściej ci, którzy po prostu, wiesz, no największe krwawe jatki dają, to dla nich im więcej...
Nie, im więcej krwi, tym lepiej.
Tak jest, im więcej takie na pewno.
Więcej krzywdy.
No ale to nie przeszkadzam, nie będę tu zaburzał.
Proszę. Nie przeszkadza pan, dziękuję.
Dzięki, bardzo fajnie, że jesteście, panowie.
Stary!
Pierwsze koty za płoty jak.
Chujowe doza, rozumiesz? Tutaj. Żu. Chłopie, to jest życie. Grajcie w GTA, grajcie w GTA.
Ja tu nikogo nie znam.
A ja będzie Arek Tańcula?
No właśnie chciałem powiedzieć. Wiewiór tutaj ten. Jak on ma...
Czy nie no, Arkadiusz Tańcula to powinien być.
No. I Alan. Walkowiak, brat.
Sekwento z Alanem Walkowakiem. Prywatna ochrona, k***a. A oni na backstage'u tak.
Co, fotę?
To jest ten, co się przebierał za anime dziewczynkę. Ja. Nikt mi ręki nie podaje, tak. Siema. Myślałem, że jestem duży, ale... Przy konia mnie. Oj, przepraszam. Nigdy nie byłem tak blisko jego.
A kto to?
Waldemar Kasta. Na Europy peryferiach światło hip-hop.
Tak? Rozpierdalator.
Myśli światło hip-hop.
Ale ja nie wiem. Jestem za młody chyba.
Ciekawe, gdzie jest Tuszol.
Ciekawe.
W trzecim sklepie powiedzieli, że ma wypisać.
I chodzi od sklepu do sklepu, mi może coś za darmo. On szuka piri piri,
To samo powiedzieć, kurwa. Trzeciego kebaba za stolkę szuka.
Cześć, witam serdecznie. Ktoś mi przybił piątkę w koszulce z KSW. Witam serdecznie.
Jak tam?
Kolego, ale sportowiec i kole pijesz.
Max, Max, Pepsi Max, wiesz jak jest. Ale sportowcy się nie boją cukru, człowieku, przecież wiesz to.
Ja Stary, ja się w ogóle nie boję ani cukru, ani tarczycy chorej.
Wiesz to.
Kuchni się czosnkowe ci z mordy nie...
Nie byłem
Piri piri.
Ja już jestem zmęczony, ja już do hotelu już chcę jechać.
Czemu?
Zrobię was 700 zdjęć na papierosie, kurwa.
Na kawce czasem?
Nie.
Bez nas?
To ty już liczysz jak rekord jakiś 700.
No nie, no tak jak powiedziałem, poglądowo już jestem zmęczony. Ta sława mnie dobija.
Ja myślałem, że był na kawce, nie?
Nie no gdzie? Piwko w hotelu sobie
Ale nie na kawce, mówię, tytoń, tam stoliczek.
Ja kawy nie piję.
Nie?
Piwko będzie?
No jak?
Ile?
4? No ja mam wolne.
Halo, odpowiedział tak. Ja jestem bardzo Odpowiedzialny.
odpowiedzialny. Proszę mi powiedzieć, czy jestem bardziej odpowiedzialnym człowiekiem i ogarniętym niż Patryk?
Tak, no ale to tak.
No.
Każdy ma swoją odpowiedzialność.
Każdy ma swoją granicę odpowiedzialności.
Ja odpowiadam za siebie. Ja odpowiadam za siebie.
Albo skalę, kurwa.
Jak Mamed będzie wchodził.
Ty jesteś z Arkadiuszem Tańculą, a potem masz walkę z Kitą.
To luz.
Luz. Łatwe walki. Tak myślałem. Stary, bo ty przeprowadzasz wywiady. Co tym ludziom się pytać?
Nie wiem, jakieś cokolwiek. Zawijasz cokolwiek.
Widziałeś trzeci sezon Przyjaciół? Ten też widać, że nafurany.
My wszyscy jesteśmy na... Ja gały wyjebane, ty też nafurany.
Drugi półfinał mistrzowskiego turnieju w kategorii półciężkiej.
Chwilę, bo teraz nie... Czekaj, teraz nie ma pasa, będzie się sadził.
Gdzie masz mój pas? Gdzie masz mój pas?
Jaki twój pas?
Słuchaj. Ja wiem, że masz teraz przygotowania do walki i tak dalej, ale jak będziesz po walce, no to nie dam ci już forów, nie?
Jak ty płakałeś na streamie, jak miałem jedną technikę pokazać.
Kto płakał, ten płakał.
Dobra, zrobicie sparring? Zrobicie sparring?
Nie sparring.
Na streamie?
Normalnie walka.
Jednego leszcza złapał, już się na szczupaki, kurde, rzuca, to nie?
Ale chłopcze, ty nie masz szans ze mną przecież.
Na karpie! Nie karpiarz.
Karpie.
Jest karpiarzem teraz.
Nieprawda.
No ale na szczupaka się rzuca, a nie od karpia.
A, ale co sądzisz o karpiarzach?
Jak ty jesteś uklejka.
Karpiarzek?
Nie.
On jest co najwyżej takim karasiem, co nie?
Gówno zjadem.
Nie chciałem tego mówić.
No dobra, okej, zapamiętam. No i masz...
Zobaczymy, ale wiesz, że już powiedziałeś, już nie, to nie odwołasz tego.
A ja myślałem, że żartujemy.
Ale nie, jest walka, jest walka.
Nie.
Aha.
Jest stream. U mnie stream.
Wiesz co, mam kontuzję kolana, chciałbym, ale nie mogę.
Ale to nie będzie działało, jak Natan odklepiesz, to i tak tam będzie, wiesz.
To w boksie.
Aha.
Bez kopania.
Co bez kopania?
I bez klepania.
I bez bicia.
Bez klepania.
Bez kopania i bez bicia.
I nie w ryj. Nie ma problemu, dla mnie lepiej.
Ale będzie, będzie karetka, staw w pogotowiu?
Nie, myślę, że niepotrzebne.
No może ci się przydać! <laughs>
Od razu będzie trumienka dla ciebie.
Robimy to!
Ale ja chcę wychodzić jako drugi.
Robimy to! No nie ma problemu, mi to już jeden chciał być jako drugi, a jako pierwszy złaził. Słuchaj, robimy to! Tuszol versus Wikłacz. O pas! O jaki pas?
O was. Nie wiem, z tobą to...
O medal z ziemniaka!
O pas.
O medal z ziemniaka!
Pas bądź.
Mamy to.
Podpisane!
U mnie na streamie, u mnie na streamie.
Nie, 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 u mnie. Będzie dobrze.
Dlatego go p***liśmy.
Słusznie, słusznie.
Słusznie.
Znaczy generalnie za późno.
No.
W ogóle niepotrzebnie przyjmowaliście.
Nie powinien w ogóle rozwinąć tak skrzydeł.
Nie no, jak mu odwaliło w ogóle od tej sławy, to jest masakra.
To jest k***a.
Gościu jest, jak z nim jechałem, to mówię, jaki...
Jaki
No nie no, ego to w ogóle masakra, co nie?
<laughs> Co ty gadasz, debil?
Prowadzić ci kazał nawet, mówi prowadź.
Nie, mówi tak. Ja tu mam takie wyświetlenia, wiesz, masz szczęście, że w ogóle cię zabieram na tego streama. No walnięty gość, walnięty, naprawdę.
Ty TikTok mnie
No niepoważnie.
On mówi tak, co ty masz za wędkę tanią? Chodź moją.
Nie. On mówi, wiesz gdzie jestem? Ja w Bungee jestem, mówi. W Bungee. Wiesz co to jest?
Ale po co tak kłamiesz?
Ja mówię, no nie.
Jaki ci czerwony zrobił.
Bo tak nie było, tak nie było.
No ale było.
Gorąco mi się zrobiło.
Tu jest jedyna osoba, która zasługuje, Wronek, która piękną walkę dał.
To jest zwykły pet, kur...
To była waleczka piękna.
Bardzo dziękuję za prąd, bardzo mi miło.
Nie, naprawdę, nie, elegancka walka. Tu szacuneczek, a nie tam. Nie
Pokazać, co pisałeś mi wczoraj? Chyba?
Usuwam, usuwam.
O.
Rozmowy prywatne wyciągasz?
No, prywatne będę wyciągał i zaraz się skończy. Wow, uuu! Tu masz Adamek, ja...
Cześć Tomek! Tomek,
Wiesz, kto wychodzi? Czy ty to rozumiesz? Wiesz, kto wychodzi teraz?
Ladies and gentlemen, and now the heroes of the main event and boxing bout. Clash of the Legends.
Legenda.
Ladies and gentlemen, let us welcome
Jo tłumacza kasta, legenda. Osoba kompetentna.
Skąd
Mega dobry zawodnik.
Skąd to?
Mamet! A Tomek!
Tomek! Nie widać go. Jest, Vera.
Dałbyś mu radę, jakbyś się miał z nimi?
Były pięściarz i mistrz świata w dwóch kategoriach wagowych. Tomasz Adamek, 98, 200. 98.2 Adamek. And now, ladies and gentlemen, his opponent
Dobrze, że on się z nim nie bije.
representing Poland,
To dobrze.
Dobra gala będzie.
Halido.
Wędkarze górą! Kiedyś będę tak sławny, że mnie Mamed zaprosi na ryby.
Zawsze możesz ty zaprosić Mameda, może się zgodzi.
No na razie jestem takim ogórkiem, to nawet nie będzie chciał ze mną mieć nic wspólnego.
Widzowie, ja robię teraz content wędkarski z Mamedem Chalidowem. Wspólne wędkowanie z Mamedem, z legendą
Taki właśnie jesteś.
I weźmiemy cię.
Tak. Pocałuj.
Koniec.
Oczywiście, oprócz tych 9 walk, które tu zobaczyliśmy, jeszcze będzie ta
Aha. Wszystko.
To tyle.
walka finałowa. Finał
Ale szczerze, bez dobra walka, nie?
O, teraz Teraz.
Nie. Bez dobra walka.
w sobotę na XTBKSW 10 start. No i pamiętajcie, tę galę można oglądać
To dla ciebie.
Co ci wysłała?
Złapałem.
Zapraszamy od 19.
Dobra, osoba...
A fajnie byśmy mogli iść z drugiej strony.
To chodźmy. Dawajcie.
Face. Kurwa, rozumiecie, że ja coś to prowadzę czasami?
Co?
Takie programy?
No dobra, skończ. Już się odkleja dzisiaj.
Influencer.
Nie zapytał stary.
Stary, się wszędzie, wszędzie kakalutków, nikt cię tu kurwa nie chce, a zawsze
Chodzi, kurwa. Pierdalam, kurwa.
Zapraszam, czy wszędzie jesteś, gdzie są tylko wyświetlenia.
Wiem. Ale ja to wiem, stary.
Nie, bo widzowie, ja poprosiłem Ulfiego, żeby przyjechał pomóc nam tutaj.
Ale ja to wiem, no.
To jest brat, to jest brat.
No luz.
To jest jedyny influencer, z którym się trzymamy. Trochę mu czasami ale i tak go lubimy. Tak się uśmiechła, koniec. Pociecha mała.
Prima Pris,
Sam.
Bandura tam olejnik się czai na tego, na Tuszola, kurwa, siema.
To dawaj go. <laughs> Dotykam syrami, potem cały dzień na macie robię czeków, wsadzam sobie ręce do ryja. Z maty.
Gorsze rzeczy do ryja wkładałem.
Ty akurat kurwa, już nie powinien go dać, nie?
Chcesz dożyć jutra?
Jeśli ty chcesz, to więcej nie mów.
Tata! Tata o mi grozi. Tata o mi grozi.
Jestem karzem.
Włonek! Brony! Brony!
Nie odwrócę, nie.
A, bo to nie są broniary, nie?
Co tu chodzisz?
Bronek, bronek! To już koniec, proszę pani?
Tak, już tylko wywiady będą.
No, wywiady.
Dobra.
To idziemy na wywiady.
Jakie wywiady?
Ty robisz, przeprowadzę, że ci załatwi FIFA.
Chyba jesteś ziemnięty.
No naprawdę, zastępujesz Huberta Mściwujewskiego z MMA, bądź na bieżąco.
Nie robię żadnych. Ja nie jestem żadnym dziennikarzem, daj mi spokój, nie
No już idą, idzie zawodnik do wywiadu do ciebie. Kurwa, słuchaj. Lewy ciężkie kalectwo, prawy śmierć.
Lewy śmierć. Nie wiem, jak my dojdziemy do auta.
A lewy ciężkie kalectwo, prawy śmierć, więc uważaj, uważaj.
Idziemy zbić pionę z Tomaszem Adamkiem. Możemy piątkę przybić z Tomaszem? Będzie mi bardzo miło. Dzień dobry. Witam serdecznie.
Bandura.
Wielkie, wielkie powodzenia życzę na walce.
Dobrze, super.
<laughs> Trzymamy kciuki. Ojej. Nie jest słabo. Dawaj. Idziemy. Czuję jak dziecko. Czuję się, jakbym miał 15 lat.
Muszę tylko Damiana zapytać, jaką restaurację.
Czuję się, jak miał 15 lat, spotkałem swojego największego idola. Nie wiedziałem, co powiedzieć, się zawstydziłem jakbym... Nie wiem co. Słuchajcie, dziękujemy bardzo za ten stream, wykrzyknik pay-per-view, całość przekazana na pieski.